Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym wielkim wyścigu. Tym razem jesteśmy na pustyni Kamola i do komentowania powrócił Olever.
Dzień dobry.
Tak, wrócił Olever. Możemy zacząć ten wyścig, co nie? Flip zaczyna z pole position.
Oczywiście.
Kamol dogania Majora w generalce, więc to są już decydujące wyścigi. Kto wygra? No i co, zaczynamy. Mamy już...
Myślę, że wygra Kapysia.
Kapysia wygra, myślisz, tak? A ja myślę, że nie wygra Major. Tak?
No to jesteś bliżej strzału. Znaczy i tak obstawiłem kogoś innego, ale niech będzie, że Kapysia teraz.
No zobaczymy, jak to pójdzie. Jak na razie prowadzi Brzos.
Brzozy.
Brzos prowadzi, Mewa trochę pospadał, Hejae jest drugi. Proszę państwa. W sumie ja bym chciał, żeby Hejae był na podium.
Chociaż raz.
Życzę chłopakowi. Jak nawet kanapce się udało. O nie, Major jest. Widzę wysoko. Siódmy. Niedobrze, a Kamol jest daleko. Więc im to jest niedobrze, bo Kamol musi być wyżej niż Major. Wszyscy to wiemy. Chyba tylko Major kibicuje Majorowi.
<laughs> Wszyscy przeciwko Majorowi.
<laughs> Wszyscy przeciwko Majorowi, ale no Brzos prowadzi, potem Misiek Patysiek. Hejae nadal trzeci, więc zobaczymy, jak to pójdzie. I goni Miśka, ale co Luki zrobił?
Yo.
<laughs> Luki się... Oj.
Yo, speedrun.
Speedrun Lukiego, ale Barson się pojawił na piątym. Major spadł na 13, a Kamol jest ostatni 20 niestety. Więc niedobrze, niedobrze to wygląda dla Kamola. Jak tam Major se radzi? No Major jest 12, go bije się z Rewem 13. Ale tak, taka Luki, tak, który wystrzelił, teraz pospadał.
No codzienna sytuacja. Bicie się z rewem.
<laughs> Tak daleko. O, Major nie umie wjechać na windę, to dobrze. Major jest ostatni.
O,
Major ostatni.
o kurde. Dobrze.
A Brzos prowadzi. Brzos już tutaj jedzie dalej. Mamy Miśka i Hejae. Ale Barks goni.
Dawaj, Heja.
Dawaj Hejae, wszyscy kibicujemy Hejae.
To jest dzień, w którym możesz się popisać.
Hejae.
No chyba, że wypadasz.
Tak jest. To jest ten dzień w twoim życiu, Hejae, że może będziesz na podium. Więc no, Roberto Pepsi z najszybszym okrążeniem.
Mm.
Ciekawie, ciekawie. Potem mamy Flip wyprzedził właśnie Olivera i Roberto. Barton też pospadał. Major jest 20. Kamol się trochę przebił na 14. Potem Luki, Wowo, Kanapka, Kapysia, no Ewa Kapysia i... A, Major się toczy powolutku. <laughs> To nie jest ustawione, drodzy widzowie. Po prostu Major nie umie w wyścigi już.
On po prostu już przyjął to, że będzie miał pierwsze miejsce, nie?
Tak, jest taki pewny siebie.
No, jest pewny siebie. A Kamol idzie.
Hejae wyszedł na prowadzenie, popatrz.
Yo, dawaj Heja, zrobisz to!
Zrobisz to, Hejae.
Major zaraz zostanie zdublowany, jeśli tak się skończy. Nie, Brzos wyprzedził Hejae, ale Hejae ma najszybsze okrążenie.
No.
Dajesz, dajesz, dajesz Hejae.
No.
Kamol, czy Kamol jest w dziesiątce? Tak, Kamol jest w siódmym i ma najszybsze okrążenie.
O, <laughs> zabrał heja.
Kamol się przebija.
<laughs> Zabrał heja punkcik.
Roberto Pepsi na trzecim miejscu, ale Barks go już wyprzedza. Mamy potem Miśka, Chlipa i Kamol. Kamol, to jest taka duża różnica między nimi w czasie tutaj, odległościowo.
No.
O, Kamol wyprzedził Roberto na windzie, więc też ciekawie. A jak tam kanapka? Kanapka jest też tutaj. Na windzie.
Problem z wjazdem, ale wjechał.
Tak jest. A Major dopiero zaczął to okrążenie.
<laughs>
<laughs> A Brzos prowadzi niestety. Znowu. Heja jest dosyć daleko. Traci.
Nie no, lepszy brzoz niż Major, nie?
Ta.
Lepszy niż kanapka. <laughs>
<laughs> Ale wiesz, kanapka wygrał wyścig. O, ale Chlip zapyla. Patrzę na Chlipa, Chlip zapiernicza.
Jest.
Potem mamy Barksa nawet. Miśka, oj, trochę potracił Roberto, został wyprzedzony przez Kamola, ale Roberto znowu wyprzedza Kamola. No, Kamol, dajesz. Odrabiasz straty do Majora. Mamy Olivera. Oj, Rev wyprzedził Olivera. Mamy Kapysie, Alana, Maciarusa, Mazetixa, Wowo, Barsona, Mewę, Kanapkę i Majora, który jest dopiero tutaj. Major dopiero te okrążenie kończy, a oni są w połowie. I Chlip bije się z Brzozem o pierwsze miejsce. Zobaczymy, kto wyjdzie zwycięsko. No, Brzoz ciśnie. Na razie.
No.
A Heja jest trzeci, jest nadal na podium, to jest dobrze. Ale jest tuż za nim Roberto i Barks, więc no. A Brzoz zaraz dogoni Majora. <laughs> Heja jest drugi.
Heja się odpalił.
Tak jest, potem Barks, Kamol. Kamol ma taką... Do wszystkich ma daleko. <laughs> Na tym szóstym miejscu se jedzie.
<laughs>
Ale może znowu wyprzedzi Roberto, no nie wyprzedził. Pojedźmy chwilę z Majorem, który jest tutaj. Ciekawy bardzo wyścig Majora.
On pewnie
36 sekund traci.
myśli, że wszystkich zdublował, dlatego. <laughs>
No, jak sobie Brzos. Oj, Brzos, patrz na Brzoza. Brzos coś potracił. Heja wychodzi na prowadzenie.
Ło, dawaj heja!
Barks, Chlip.
Dawaj heja!
Dajesz Heja. Roberto wyprzedził też Brzoza. Czy Kamol? Oliver? Oj, Oliver się zablokował na Brzozie, ale Kamol trochę spadł.
Pomogłem mu.
Kamol troszeczkę spadł przez to też.
Pomogłem Brzozowi.
Alan wyprzedził Kamola. Kamol spada na SMSC. Niedobrze, niedobrze. Wszyscy gonią Kamola. Kamol wypadł z punktów. Potem mamy do...
Dawaj Kamol. Kamol, nie pozwól dolarkowi, on nie może.
Barson wyprzedza Kamola. Kamol znowu wyprzedził.
Barson może, ale dolarek nie.
Ale Kamol, dajesz. Wierzymy w ciebie. Zdobądź punkty. Potrzebujesz tylko 18 punktów do Majora.
Ło, ale się czwórka wbiła.
Tak, hej. Barks prowadzi teraz, niestety.
I z Chlipem jedzie.
No. Flip też jakoś tak nagle dziwnie się pojawił. Co tu się dzieje w tym wyścigu, naprawdę? I bardzo dziwny wyścig to jest.
No.
Naprawdę. A Major zaczyna doganiać Lukiego. Powoli.
Majer się zorientował swojego błędu.
Tak. Jak tam Kamol? Kamol wyprzedził Roberto. Kamol się jest 11, więc potracił trochę. Tutaj. Weźmy chwilę z Kamolem.
U, jestem szósty.
Heja jest znowu pierwszy.
Dobrze, heja.
Jest. Że Kamol wyprzedzi Miśka, Patyśka i wejdzie w punkty. No, jak na razie chyba tak.
O! Barsona wywalił.
Tak, a Hejae? Hejae z Klipem i Barksem.
I Barksem, o mój Boże.
Ale Barks to ma lepszą pozycję wyjazdową z windy. Zobaczymy. Pojawił się też Ref tutaj.
<laughs>
Hejae, nie! O, Hejae!
O! Nie, heja.
Nie! Nie, wszyscy Hejae wyprzedzili.
Nie, heja. Mazetyx mu trochę pomógł, ale tylko trochę.
Brzos, Alan, patrz na Alana. Jaki Alan?
O kurde, Alan jak się odpalił.
<laughs> Mamy Kamola na 9. miejscu, więc Kamol, oj, co tu się dzieje za ścisk w tym miejscu. O nie, Dolarek wyprzedził Kamola. Kamol przez Dolarka. Co się dzieje?
Dawaj, Kamol.
Dajesz, Kamol. O nie, wszyscy wyprzedzają Kamola.
Dawaj.
Kamol spada na kolejnym niższe miejsce, na 11 spadł.
Biedny Kamol.
Ale wyprzedził teraz Mazetixa i Miśka Patyśka. Ref prowadzi z najszybszym okrążeniem. I to dużą przewagą.
O mój Boże.
Mamy Chlipa, Barksa, Olivera, Hejae.
Heja. Heja, ja się oplusował na piątym miejscu, chociaż tyle.
Tak. Barson jest tutaj daleko. Widzę, też pospadał. Luke jeszcze się toczy, a Major daleko w tyle.
No ale dogania rzeczywiście tego drugiego.
No, a Ref zapiernicza, ma najszybsze okrążenie i pierwsze miejsce. Więc no, Chlip jest drugi, już jest troszeczkę spokojniej.
No.
Barks, ten Heja jest czwarty. O nie, jednak Oliver z powrotem. Awansował na podium Oliver.
Nie, no ja tam nie narzekam. O, trzecie ja?
No.
O, dobrze.
Potem mamy Dolarka, Kamola na 7. miejscu. Mamy Roberto Pepsi, ale Alan znowu szarżuje. <laughs> Alan tak się Alan szarżuje i traci, szarżuje i traci te miejsca.
To jest jego strategia, tak zwana kula.
Tak. A jak se radzi kanapka, na 16. miejscu jest, ale goni go Barson.
Tak jak zazwyczaj po prostu kanapka.
No to był przebłysk kanapki po prostu ten wyścig jeden.
Chciał po prostu się pochwalić, ale...
Coś nie wyszło.
<laughs>
Obsypał, Chlip trochę stracił. O, Oliver awansował na drugie miejsce.
O, tak.
I goni Rewa. Patrz, jak jest blisko Rewa już.
Ło, przytuliłem go.
A Heja jest znowu trzeci.
To ja.
O nie, już spadł na piąte z powrotem.
Co tu dolarek robi na podium? <laughs> Nie.
<laughs> Dolarek goni <laughs> Olivera. Kamol na dziewiątym.
Nie.
Nie, Kamol spadł na 10.
Dolarek z ostatnich miejsc przyszedł tylko mnie wyprzedzić. No to jest niefajne. Nie, ja nie chcę znowu być gdzieś niżej niż dolarek.
A jak Major se radzi? Major jest tutaj.
Ile Major traci? Czy dogoni Lukiego?
W sumie coraz bliżej Lukiego, może zdążę.
Major traci 36 sekund do Rewa.
O mój Boże.
<laughs> Kanapka z Maciarusem na windzie się przytulają.
<laughs>
Rew prowadzi nadal. Olever goni Rewa. Mamy Dolarka.
Dogonię cię, Brew. Nie!
<laughs> Mamy Alana. Miśka Patyśka, który wyprzedził Alana. Potem mamy Barksa Wowo. Wowo się pojawił.
Mm.
Mamy Chlipa, Hejae. Kamol spadł na 10. 11 Kamol spadł niestety. Na 12 spadł Kamol. Ale już jest jeden.
Dawaj, heja, wierzymy w ciebie, odrobić to.
Dajesz Hejae. O nie, Kamol znowu szarżuje. Teraz Kamol szarżuje, się przebił na szóste miejsce.
Dawaj, Kamol. Oj.
Nie, Chlip cię wyprzedził. Ale są punkt Hejae wypadł z punktów.
Nie!
Czy Major dogoni Lukiego?
38, jeszcze chyba bardziej traci od Dorewa.
No tak, 2 sekundy dołożył straty. I czy dogoni... Najważniejsze jest, czy dogoni jednak Lukiego.
Zdaje mi się, że nie.
No a Ref ma już dużą przewagę. A Dolarek goni nadal wytrwale. Potem mamy Miśka, Alana, Chlipa.
Nie.
O nie, Hejae się znowu pojawił.
O, heja, dawaj, dawaj, bierz go!
Dajesz Hejae, ale Mazetix go goni. Kamol się znowu wyprzedził Mazetixa, dobrze.
Dawaj, heja.
Dobrze. Kamol też ciśnie, Kamol na 8. Wyprzedzi Hejae. Zobaczymy, jak im pójdzie na windzie.
No to...
No Hejae wygrał na windzie.
Wow, dobrze, dobrze.
A Ref prowadzi nadal. Major wyprzedził Lukiego!
<laughs> Co?
<laughs>
<laughs>
Major się przebił.
Luki, goni go.
<laughs>
Major odrobi normalnie teraz te <laughs> dwie...
Tak, wszyscy nagle wypadną z trasy.
Wszyscy... No, wszyscy...
A Ref, kurde, ma dużą przewagę. Dolarek nadal trzeci, ale Misiek jest blisko niego i Alan. Ten Chlip, Hejae wyprzedził Chlipa.
Dobrze, wiesz to. Dobrze, heja.
Ale Mazetix też się tu pojawił. Mamy Brzoza znowu, Kamol, Kamol, broń się, Kamol, dajesz. Nie, szczur cię wyprzedza, Kamol. Kamol, nie.
On jest atakowany przez zwierzęta, szczury i mewa go biją.
Kamol, nie rób tego. Kamol, wierzymy w ciebie, zdobądź punkty jakieś. Nie, Kamol.
<laughs> Mówiłem, że zwierzęta go atakują.
A Ref goni Lukiego i Majora, ale Luki bije się z Majorem, więc no.
Luki, pokaż, pokaż, kto tutaj może krzyczeć A.
<laughs> I Luki wyprzedza Majora. Najbardziej zacięty pojedynek w tym wyścigu.
I na windzie wygrywał Luki. Major tutaj nadal spada, Rev prowadzi. Nadal. Mamy Olivera tuż za Revem, mamy Dolarka też. Alan, Misiek. O, Mazetik znowu awansował.
Tu się jak biją wszyscy.
Tak jest, Brzos tutaj nadal awansuje. Kamol, goni Kamol. Jedno miejsce, jeden punkcik chociaż.
Kamol, dawaj.
Dajesz, Kamol, nie chcemy Majora na podium. Czy wygranego w mistrzostwach. O nie, Roberto się pojawił.
<laughs> Z Kamolem zasiluje.
Rev tutaj ciśnie, zaraz zacznie ostatnie okrążenie. Rev zaczyna ostatnie okrążenie w tym momencie. Dolarek, Oliver prowadzi.
Czemu ostatnie? <laughs> Ja zacząłem ostatnie okrążenie.
Oliver prowadzi. Ale Rev ma nadal najszybsze okrążenie.
I'm the one.
Ale Dolarek jest tuż za Revem. Kamol spadł na 13.
Dobrze.
Czy Dolarek wyprzedzi Rewa? Będzie zacięty pojedynek.
O mój Boże.
No, Dolarek wyprzedził Rewa.
Nie!
<laughs> Hejae.
Flip. O, dawaj heja!
Hejae.
Dawaj heja! Heja na piąte chociaż.
Oliver prowadzi.
Jest! Jest! Ja chcę te punkty.
<laughs>
Ja bardzo potrzebuję tych punktów.
Czy Oliver wygrywa w tym momencie wyścig?
O mój Boże. Jest!
To będzie drugi.
Jest!
Na drugim miejscu Dolarek. Trzecie miejsce Chlip. Potem Rev. Potem Misiek Patysiek. Potem Hejae.
Heja, brawo, heja.
Mewa, Alan, Mazetix, Brzos i Roberto Pepsi, Kapsia 12 i Kamol bez punktów na 13. Potem mamy Barksa na 14. Potem, o, Kanapka na miejscu 15.
15.
Na miejscu 16 Wowo.
Wowo.
Na 17 miejscu Barson.
Barson.
18 Maciarus. 19 Luki A i 20 Major.
Major.
Niestety nie zmieniła się różnica między Majorem a Kamolem w tym wyścigu, ale no cóż, chyba możesz się pożegnać, Oliver. Widzimy się za tydzień w następnym wyścigu.
Żegnajcie wszyscy, pamiętajcie, że ja wygram. Siema.
Do zobaczenia, na razie.
Pa, pa.